Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty czwarty dzień czerwca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od piątego do siedemnastego. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzenia. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy, z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Moi drodzy, ten fragment Ewangelii Łukaszowej otrzymujemy na uroczystość narodzin świętego Jana Chrzciciela. Warto podkreślić, że w Kościele obchodzimy zarówno dzień narodzin świętego Jana Chrzciciela, jak i jego dzień narodzin dla nieba, jego śmierci. Dlatego, że to była bardzo ważna postać. Wiemy o tym, wiemy, kim był Jan Chrzciciel. To on był tym, którego zapowiadały pisma, który miał przyjść i przygotować drogę Panu, tak jak zresztą słyszymy to z ust, z ust anioła, który, który zwiastował narodziny Jana Zachariaszowi. Natomiast, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy też właśnie w kontekście osoby, dzieła i narodzin Jana Chrzciciela podjęli dzisiaj refleksję nad tym, że Bóg chciał, aby każdy z nas też się narodził.
Żebyśmy podjęli refleksję właśnie i wdzięczną modlitwę za dar narodzin naszych narodzin, żebyśmy uświadomili sobie, że jesteśmy przez Pana Boga chciani i naprawdę On chciał, żebyśmy narodzili się właśnie w tym czasie, w tym miejscu, z tych rodziców. On chciał, żebyśmy pojawili się na tym świecie i żebyśmy też zrozumieli, że On daje nam konkretne zadanie do spełnienia. Może nie będzie to takie dokładnie zadanie jak Jana Chrzciciela, choć w wielu momentach naszego życia możemy być takimi Janami Chrzcicielami dla innych ludzi, kiedy przygotujemy serca innych ludzi na to, by przyjęli Chrystusa. To jest konkret, który bardzo często też dzieje się w naszym życiu, bo kiedy spotykamy się z ludźmi i mówimy im o Jezusie i oni otwierają swoje serca na Jego obecność, to tak jakbyśmy właśnie przygotowywali drogę Panu Jezusowi do serc tych ludzi. Natomiast chciejmy też właśnie uświadomić sobie, jak ważni jesteśmy w Bożych planach, jak ważni jesteśmy w oczach Bożych, żebyśmy też chcieli ze wdzięcznością patrzeć na nasze życie. Często jest tak, że pewne wydarzenia z życia powodują zranienia w nas, które rzutują na obraz nasz własny, samych siebie i trudno jest nam też patrzeć z takim zachwytem na, na siebie, z takim też, z taką też wdzięcznością, że pojawiliśmy się na tym świecie. Natomiast chciejmy zrozumieć, że w Bożych planach byliśmy chciani. Bóg kochał nas już odkąd tylko stworzył, stworzył świat. On wiedział, że się pojawimy. On ma dla nas konkretne zadanie. I my też próbujmy właśnie patrzeć na siebie w taki, w taki sposób. Jan Chrzciciel był świadomy swojej misji. Jan Chrzciciel wiedział, kim jest. Jan Chrzciciel uniżał się, aby Chrystus mógł być wywyższony. Cieszył się z misji Jezusa, cieszył się z tego, co działo się w życiu Jezusa, kiedy, kiedy o Nim słyszał, o Jego nauczaniu, o Jego cudach. My też właśnie w taki sposób patrzmy na swoje życie. Mamy do spełnienia misję. Bóg tego chciał i Bóg naprawdę nie pomylił się, że pojawiliśmy się na tym świecie. Dlatego niech to dzisiejsze rozważanie Słowa Bożego zamieni się w każdym naszym przypadku na taką modlitwę wdzięczności. Nawet jeśli nie wszystko rozumiemy z naszego życia, to jednak bądźmy wdzięczni Jezusowi za dar naszego życia, za nasze narodziny, za rodzinę, z której pochodzimy i prośmy z pokorą o to, abyśmy potrafili wypełnić tę misję, którą Bóg daje nam do wypełnienia.
Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że pojawiłem się na tym świecie. Dziękuję Ci za narodziny każdego i każdej z nas. Trudno czasami mi jest zrozumieć, dlaczego takim właśnie mnie stworzyłeś, dlaczego tu narodziłem się, ale wiem, Panie, że nie pomyliłeś się. Jestem Ci, Panie, za to wdzięczny. Dziękuję Ci, Panie, za owoce mojego życia, które już widzę w swoim, w swoim życiu. Dziękuję Ci za Twoją obecność i za to, że chcesz się posługiwać mną, takim, jakim jesteś, jestem. Dziękuję Ci, Panie, za to, że dajesz każdemu z nas misję do spełnienia, że, że, że zapraszasz nas także, abyśmy byli takimi współczesnymi Janami Chrzcicielami, którzy będą przygotowywać serca innych do przyjęcia Ciebie. Panie, dziękuję Ci za to wybranie. Dziękuję Ci za to, że nikt z nas nie jest przypadkiem, że jesteśmy przez Ciebie chciani, kochani i że nas wybrałeś. Dziękuję Ci, Panie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.